Hej siemaneczko, witajcie z tej strony Gileon i witam was drugiego października w sklepie, także zaczynamy. Mamy dzisiaj y, cztery nowe skiny, czyli chwytacz, ogłuszacz, zatruwacz i potykacz. Według mnie najfajniejszy to jest chwytacz, no i skiny za osiemset, także nie y, ta, tanie w sumie. Mamy szybką piłkę za tysiąc dwieście fałdolców, twardziela za tysiąc dwieście fałdolców, y, wielki trzaskacz za pięćset fałdolców i home run za pięćset fałdolców. Red Knight za dwa tysiące fałdolców też, karmazynowy kilo za osiemset, Komando Cieni ze swoim białym stylem za tysiąc pięćset, gibki, tutaj emotka taka fajna, tutaj świeże cięcie, tutaj mamy flopper, czyli też rzadką emotkę w sumie, ale już teraz nie rzadką, ośmiobitowe bity, czyli nowe też muzyczka, no i oczywiście swawolne podrygi, nie? No i to z tego sklepu było wszystko, a tutaj nadal mamy pakiet startowy, tutaj nadal mamy Batmana i nadal mamy pakiet wyzwań S tysiąc, także to by było na tyle. Ja się już widzę z wami w, znaczy dzisiaj na live'ie, także siema!